Witam Państwa serdecznie w czytaniu miłosnym na czerwiec 2018 roku dla osób spod znaku Skorpiona. Związki, miłość, relacje, randki, spotkania, znajomości dla Skorpionów w czerwcu 2018. Mag, As buław, Świat, ósemka kielichów, koło fortuny, wisielec. Bardzo mocny, bardzo mocny miesiąc. Mocny w takim sensie, że są silne karty, które są kartami wielkich arkan. 1, 2, 3, 4. Na 8 kart, 4 karty wielkich arkan. Czyli to, co się będzie w tym miesiącu działo, jeśli to by było na przykład coś nowego w waszym życiu, jakaś nowa znajomość lub cokolwiek, co będzie się działo już w stałych relacjach, będzie trwało dosyć długo i będzie miało wpływ na dalsze miesiące. Mag, ktoś może was oczarować. Jeżeli jesteście w stałej relacji, po prostu może być odnowienie, bo mag to jedynka, tak? Mamy asa buław. Może się odnowić taka energia bardzo namiętna lub jeżeli, tak jak powiedziałam, nowa relacja, to ewidentnie oczarowanie takie, że nogi miękną i w ogóle jest wielka namiętność i przyciąganie chemii, jak nie wiem co. Świat się przed wami otwiera, ewidentnie. Natomiast ja jeszcze dopytam o to, co to może dla niektórych znaczyć, bo świat ma bardzo różnorodne znaczenie, zarówno otwarcie się, jak i zamknięcie jakiegoś etapu. I dla niektórych na pewno to będzie znaczyło zamknięcie jakiegoś etapu, ponieważ niektórzy z was będą się zastanawiać, czy ja tego chcę, czego ja właściwie chcę, czego ja potrzebuję, czy ta relacja jest moim spełnieniem moich marzeń. Ja zakładam jednak, że po tych dwóch kartach Magika i Asa świat się przed wami otwiera. Otwiera się przed wami skrzyneczka z różnymi możliwościami. Ponieważ dotyczy czytanie relacji, więc mam wrażenie, że jakaś szansa przychodzi dla was. Jest również koło fortuny, więc dla niektórych to może oznaczać, że zastanowicie się nad tym, czy to, w czym teraz jesteście, jest dla was dobre i ruszycie do przodu w jakimkolwiek kierunku, w zależności od tego, do jakich wniosków dojdziecie. Natomiast jeżeli to będzie coś nowego, stwierdzicie, to jest to i ruszamy do przodu. Może nie za szybko, jeżeli to są, tym bardziej jeżeli to są nowe relacje, poprzyglądać się, Troszeczkę tak dać sobie czas, żeby, no jest ewidentnie ogień jest, więc tutaj nie dać się spalić temu, ponieważ no czasami jak za szybko ogień wybucha, to szybko gaśnie. A to ma być takie coś, co się rozkręca powoli i naprawdę jest to taka stała, stała temperatura, tak? Utrzymująca się. Nawet w stałej relacji poprzyglądanie się lub danie sobie czasu na to, żeby ewentualnie o czymś zdecydować, też jest dobre. Tym bardziej, że wtedy jakby więcej ryzykujemy, bo ryzykujemy relację już znaną, już taką, którą no wiemy, na co możemy liczyć, tak? Tylko dopytam na razie o tą ósemkę kielichów. Jakież to wątpliwości? Rycerz buław. To będą wątpliwości dotyczące tutaj właśnie tego, jak wygląda ta relacja w kwestiach właśnie tutaj intymności, namiętności, bo to mówię, będzie ogień jak nic. To jest w ogóle szansa na coś nowego, ale tutaj tylko te wątpliwości będą i mogą te wątpliwości dotyczyć znaków ognia, czyli baran, lew, strzelec. Ale nie tylko. W połączeniu z tą kartą może to oznaczać właśnie, że tu może coś albo nie grać, albo za bardzo grać, że was poniesie. Co oznacza karta świat? Co oznacza karta świat? Trójka mieczy, no właśnie. Dla niektórych może to być taka sytuacja, że się trzeba będzie zmierzyć. No właśnie, jest koło fortuny ruszenie do przodu, ale może niektóre relacje się mogą też zakończyć, albo przynajmniej będziecie się zastanawiać, bo możecie się czuć nie za bardzo komfortowo i będziecie myśleli nad ich zakończeniem. No właśnie, tak jak powiedziałam, karta świata ma bardzo różnorodne znaczenia. Ale coś ruszy do przodu, trzeba będzie się poprzyglądać, popatrzeć, dać sobie więcej czasu. Nie podejmować jeszcze decyzji. To nie jest jeszcze miesiąc na decyzję, ale na pewno na zastanawianie się tak. Życzę Państwu udanego miesiąca. Dziękuję za wysłuchanie. Serdecznie Państwa pozdrawiam.